Dzień dobry, dzień dobry, ja tutaj Ptaś i dzisiaj będziemy grali w Bedwarsy, Minecraft Bedwars. Pierwszy odcinek na kanale, mam nadzieję, że się spodoba, no i co? Nie przedłużając, lecimy. Witam wszystkich z powrotem. E, to będzie mój pierwszy odcinek na kanale, już to mówiłem. Mam nadzieję, że się wam wszystkim spodoba. Eee, będziemy nagrywać zwykłe Bedwarsy, bez, bez niczego, po prostu Bedwars, gramy normalnie. Jedyna rzecz, która będzie się różnić dla mnie, to to, że jakby beda nie będę dobrze obudowywać, bo zwykle to robię, a teraz nie, bo chcę, żebyście mieli jak najciekawszy odcinek. I od razu mówię, przepraszam, że na górze widać taki... O ludzie, myszka mi się zsunęła. Widać taki biały pasek Minecraft jeden dziewiętnaście i może też na dole widać mój pasek operacyjny. Jeszcze nie wiem, jak to z tamtym zrobię. Może go nie widać, może go widać. Przepraszam za to, ale coś mi się O B S zepsuł, czyli ten tutaj program, na którym nagrywam. I muszę to nagrywać, jakby nie mogę to na pełnym ekranie robić. Znaczy, no, nie mogę. Więc tak musi to być. To już moja, to, to jest moja akurat druga próba nagrywania tego odcinka, pierwszego na kanale. Więc ludzie, to... O ludzie. <laughs> Dobra, dobra. Bo myślałem, że biały do nas przyszedł i się trochę pogubiłem, sorry. Też wielkiego skilla ja nie mam. Jestem tutaj taką bardziej, bardziej jestem bardziej takim słabszym playersem, ale mam nadzieję, że nadal będzie fajnie oglądać mnie, super, że będziecie się dobrze bawić i w ogóle chciałam właśnie kupić Fireballa, a chodziło mi o tutaj zbrojkę fajną. I jesteśmy w niebieskim kolorze, jasno-niebieskim. Jeśli nie zauważyliście, to jest właśnie w sumie mój kolor, mam takiego skina. W, w intrze widzieliście całego, dobra, bo właśnie, dobra, możesz zniszczyć, proszę bardzo. Pro, dobra, to lecimy do kolejnej arenki. Okej, witam z powrotem dosłownie na tej samej mapie. Pierwsza mapa to było tylko, żeby się przedstawić i w ogóle. Tutaj też jeszcze tam trochę powiem o sobie i w ogóle. Więc, ale teraz będziemy bardziej starać się wygrać, yy, będziemy mniej używać F pięć na pewno i nadal obudowywujemy tylko wełną i nadal jesteśmy jasno-niebiescy. Będziemy, będę się starać jak najbardziej być jasno-niebieskim, bo no, to jest mój kolor, a swój kolor trzeba używać. Mm, I teraz wam powiem o kanale Fear trzy cztery pięć, czyli o... A dobra, tam idziemy. Czyli o kanale mojego kolegi e, Fearsona. E, nagrywa tam Minecraft Bedwars głównie. Ostatnio nagraliśmy Minecraft Backrooms. O, dawaj, dawaj, dawaj Speed Bridge'a, dasz radę, dasz radę, dasz radę, dasz radę, wierzę w ciebie. No i nagrywam tam z nim. On, o ludzie, on jeszcze lepszego bridge'a robi i robi T N T Jumpa. I w ogóle, i w ogóle trzeba go powstrzymać, trzeba go powstrzymać. O ludzie, słuchawki mi się rozłączyły. Dobra. No to to też będzie taka... Dobra, to, te, no to nazwiemy też rozgrzewkową rundą, chociaż jeszcze żyjemy.
W ogóle, no trochę, trochę jestem zagubiony, wiem, przepraszam, nie chcę tak, nie chcę taki być, Przepra- no, no jeszcze raz powiem przepraszam. Mam nadzieję, że odcinki będą się podobać. Jakoś super tryhardować dzisiaj nie będę, nawet, nawet w ogóle nie będę za bardzo tryhardować, jestem sam. Postaram, nie wiem, pójść na diamenty i w ogóle. No i na tym kanale Fir cztery pięć nagrywa, nagrywa Fearson, często jestem na jego odcinkach, głównie back, głównie ten Bed Wars, ostatnio zrobiliśmy Minecraft Backrooms, wiem, Minecraft Backrooms trochę dziwnie brzmi. Bardzo dobrze poszło temu filmowi i na moim kanale możecie przejść do jego kanału. Zostawcie suba, oczywiście zostawcie suba też mi, byłoby, byłoby naprawdę super. Łapkę w górę i w ogóle komentarze, komentarze będę wszystkie czytać, jakie będą, więc mam nadzieję, że zostawicie ich jak najwięcej. Poczekamy to jeszcze chwilę, żeby zdobyć ostatniego diamenta na Sharpnessa. Jakoś w editingu i w ogóle na YouTubie się jakoś super nie znam, bo to jest mój pierwszy odcinek. Osta- jak Fearson robił odcinki, to on tam edytował, ja tylko miniaturki robiłem. Nie jakieś super, ale mogą być. Tutaj też będę robić sam miniaturki i sam edytować. To będzie w sumie pierwszy film, kiedy tak, który zedytuję w swoim chyba życiu. Więc no, miejmy nadzieję, że super wyjdzie. I miejmy nadzieję, że tamta osoba mnie nie zabije. Nie mam żadnych bloków. Pójdźmy, pójdźmy wszyscy do żółtych, żeby zdobyć trochę bloków i żeby móc się trochę obronić. No, tyle wystarczy. Będzie dobrze. Nie no, oczywiście żartuję. E, Okej, kupmy Sharpnessa i bloki. Najważniejsze rzeczy. Okej. O, łuk może też niedługo. Nie wiadomo, nie wiadomo. Może, może, może dożyję tyle. O ludzie, nie dożyję tyle raczej. Pomocy, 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 uciekamy. O nie, goni mnie, goni, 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 goni. Dobra, nie przeżyję tej rundki, więc zaraz pewnie będziecie widzieć cięcie, ale będę uciekać jak najdłużej tylko mogę. Dobra, jump, jump zrobiony. Gdybym na tamtym <laughs> jumpie nie udało mi się. Okej, dobra. Nie mam dosłownie gdzie uciec, będę po prostu kręż, krężyć, krążyć. Okej, no to... Dobra, kolejna runda. Bardzo nam źle idzie. Tym razem jesteśmy szarymi. Yy, no, co tam? Dasz? On chyba już smutny jest, że ze mną gra, bo wie, że nie dam rady za dobrze grać. I przepraszam, że już w sumie drugi raz słuchawki mi jakby wyciągnęły się i wyskoczyło mi okienko, że nie wiem, możesz sobie podpiąć słuchawki i tego typu rzeczy. Po prostu trzymam rękę i jak czasami coś robię, no to odsuwa mi się to. Przepraszam. Nie będę, będę się starać tego nie robić, ale jeśli to zrobię, no to sorry. Nie zwracajcie na to uwagi. A my lecimy do różowych, którzy chyba nie chcą, żebyśmy do nich szli. No ale my i tak pójdziemy. Bo to jest Bed Wars.
Aha, znoklipowałem się właśnie do backroomsów, fajnie. Naprawdę super. Mam nadzieję, że to się nie będzie powtarzać. Czasami się po prostu na, na tym serwerze tak baguje, że po prostu możesz się znoklipować do backroomsów, co nie jest zbytnio przyjemne, uwierzcie mi. Chyba sobie nawet nie musicie wyobrażać, że to nie jest zbytnio przyjemne, bo kto by myślał, że to może być przyjemne. To. <laughs> Tutaj tako, takie... O, można ucho zrobić. Ucho szczura. Tutaj mamy ucho, a to jest środek, środek ucha. Dziwne skojarzenie, ale też dziwny odcinek. Ogólnie jestem trochę od dziwnych rzeczy i dobra. To jest nasz cel. Dzień dobry. Pomożesz nam w celu, przyjacielu? Okej, i teraz proszę, nie znowklipujmy się do backroomsów. Okej. O nie. O ludzie. Dwóch. I nie wiem, czy to mówiłem, ale jestem naprawdę słaby w P V P. Ogólnie w Minecrafcie nie jestem zbytnio dobry. No ogólnie nie jestem w grach z jakiś super. Ja po prostu jestem tutaj od chillowania trochę bardziej, pogrania sobie, nie tryhardowania za bardzo, ale oni tryhardują tak bardzo i umarłem właśnie tak bardzo. No i nie mamy beda tak bardzo. Witamy na kolejnej arence i to już będzie ostatnia, bo no nie chcę, żeby ten odcinek był jakoś mega długi. Może już jest mega długi. No on pisze już, że ja nie bed, inny b. Więc okej, jako ostatnia arenka obudujemy beda, bo zwykle obudowuję beda, ale dzisiaj nie chciałem, bo odcinek i w ogóle, żeby wam się nie nudziło. Tak jeszcze pierwszy odcinek, no to trochę ważny, ale wiecie, jeśli mówi, że mamy obudować beda, no to obudujemy. Ja, ja zwykle obudowuję endstone'em, potem drewnem i potem trochę wełny na zewnątrz. Yy, powiedzcie może w komentarzach, jak wy obudowujecie łóżko, czy może samą wełną, czy macie jakieś własne strategie. Ja na przykład daję tutaj dwa drewna, bo jeśli T N T leci od góry, to nam trochę to pomoże. Nie jakoś dużo, ale trochę. I no i zostaje po prostu dwa drewna, to chcę je użyć. Za dużo miejsca nie ma tutaj, więc już zaczyna nam wystawać ten bed. I dobra, obudujmy, obudujmy to najpierw. Ok, chyba się rozmyślili biali, żeby do nas iść, więc mamy trochę spokoju. No i też beda obudowanego, więc możemy też zacząć ich atakować. Z jednym fireballem, trochę bloków, mieczyk i lecimy.
Pewnie nie uda nam się nic takiego super zrobić. Miejmy po prostu nadzieję, że teammate'a mamy dobrego, bo ja sam najlepszy nie jestem. Ja tutaj po prostu chcę zrobić jak, naj, jak najprzyjemniejsze, nie jak najbardziej koks. O, dobra, oni nie mają beda, fajnie. Nie spojrzałem, nie spojrzałem, przepraszam. Czasami się tak mylę. I to, ale to chyba każdy się tak myli. Okej, uciekamy. Czemu różowi beda nie mają? Nie mam pojęcia. Znaczy, nie mieli obudowanego. Teraz nie mają beda. I no ludzie, no przepraszam, nie umiem P V P. Nie umiem po prostu. Na pewno, na pewno ktoś z was też nie umie P V P i jest też beznadziejny. Albo to po prostu ja. No i wtedy to by było już trochę gorzej, bo mało wymówek wtedy zostaje. Okej. Okay. Diamenty się mogą przydać. No, nie wiem, protection. A i już widzę, że to może być trochę dłuższa gra, bo teammate taki trochę ogarnięty. No i, no i bed obudowany. No i mamy Sharpnessa. Mega nam pomoże w walce. I kupmy sobie zbrojkę, bo zbiorka, zbrojka jest naprawdę super. O, co ja robię? <laughs> Okej, dobra. Co ja robię? Mówię o zbrojce i mam zbrojkę. Dobra. Super, wszystko jest. E, powiedzcie, jak wam się podoba editing, bo jakiś szalony nie jest, ale myślę, że wyjdzie spoczko. Yy, powiedzcie, może wy też edytujecie, może macie kanały na YouTubie, możecie napisać w komentarzu wszystko. Ja, jak już mówiłem, czytam każdy komentarz, bo to jest naprawdę przyjemne, żeby widzieć osoby piszące pod twoim odcinkiem. To jest naprawdę bardziej miłe, niż wam się wydaje. A jak tutaj mamy tak dużo emeraldów, to może zbroję zdobędziemy jeszcze lepszą, jeśli, ta, jeśli tamte osoby nas nie zabiją. To taka, taki, taka, taka rzecz. Okej, tutaj mamy blisko bazy i tam nikogo raczej nie ma, więc pójdźmy tam, pójdźmy tutaj, bo tutaj na pewno nikogo nie ma. I kupmy sobie zbrojkę, bo wtedy no to ludzie, jeśli będziemy mieć diamentową zbrojkę, no to po pierwsze będą się nas bać, a po drugie wyglądamy kozacko, a po trzecie możemy więcej na siebie przyjąć. Co jest naprawdę super rzeczą. Ok, to odłóżmy do Ender Chesta na wszelki wypadek, jeśli umrzemy, to możemy u siebie w bazie to wziąć. Okej, wróćmy, czy atakujemy kogoś? Niebiescy mają beda, ale mega słabo obudowanego, więc no co, lecimy. Miejmy nadzieję, że zadziała. Okej, mamy, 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 mamy. I słuchawki powracają. To już trzeci raz w tym odcinku. Przepraszam, przepraszam. Okay. I niebiescy nawet już umarli. Yy, jeden, nie, nie umarli, przepraszam. To oni zabili inne osoby i co tutaj leży to? Nie wiem, weźmiemy, weźmiemy. I co? Hmm. Zostaliśmy tylko my i dwaj niebiescy. Ej, możemy wygrać. Pierwszy odcinek i wygrana.
Byłoby super. Okej, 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 okej. I też taki fun fact szybki. Dzisiejszy odcinek miał być z Firsonem, ale coś nie wyszło. I też nie wyjdzie nam to, że beda już nie mamy. Ale mam zbroję, bójcie się mnie, bójcie się mnie. Tylko trochę będzie ciężko, ciężej przejść. Tylko że on może być dobry w P V P. Dobra, on może być dobry w P V P. No i był dobry w P V P. Dobra, no to co? No nie wygraliśmy, ale nawet dobrze nam poszło. A co? Ja mówię pa pa!